Linia gołębi De Lat. Jest to tu również do prezentacji gołąb z gołębi Maziarza, z gołębi czerwonych włosów i samiczka od Palarskiego. Tutaj zakupuję od kolegów dobre gołębie, grupy gołębi. Można zobaczyć, jak samiczka leży. Jest to czarna samiczka z gołębi De Lat z takim białym markerkiem. I to jest numer gołębia dwieście trzydzieści siedemdziesiąt jeden. Gołąb jest dwudziesty trzeci rok. To jest rodowód. Tutaj kiedyś sobie te gołąbki zadobyłem od jednego z kolegów. To jest wszystko po oryginalnych gołębiach. Tutaj mamy syna Black Pa, Black Power, pa, Black Panthera od Andreasa Drapy i z dołu mamy tutaj też gołębie z gołębi właśnie czarnych drapów z Andreasa Drapy. Tutaj mamy rodowody. Gołąbek pochodzi od Piotra Młynarczyka z, z Wole, Wola Morawiecka. I tutaj mamy po oryginalnych drapach samiczkę. Są to dwie siostry z tej samej pary. Piękna, ładna czarna drapka. Gołąbek się tu ładnie już wybiera. Dwie lotki do spierzenia. Widać szybki gołąbek. Ładny ptak. Czarny drapa De Lat. I tutaj mamy kolejnego czarnego drapę. Jest to numer gołębia dwieście trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć. Gołąbek na szklanym oku. Ładny czarny drapa De Lat. I tutaj mamy rodowód drugiego gołębia. Tak, to są te gołębie z tej samej pary. Tu jest drugi rodowód tego gołąbka. Czarny drapa De Lat. Gołąbki mają rodowody. Bardzo ładne dwie samiczki siostry dwudziestego trzeciego roku. Ogonek w jedno piórko. Gołąbki poskładane, poukładane. Tu widać, jak się gołębie układają. Także przepiękne drapy. Linia czarnych delatów. Tutaj mamy kolejnego czarnego. Jest to gołąbek też bardzo ładny. Też widzą koledzy z markerkiem na ogonie białym. Piękny samczyk, czarny drapa de lat. Także jak, jak znalazł do tych samiczek. I to jest numer gołębia osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy, dwudziesty trzeci rok gołąbka, młody gołąb z gołębi Andreasa Drapy od tutaj z czarnego gołębia. I tutaj Black Panther z gołębi właśnie Roberta Grochowskiego, czarny drapa de lat. Więc mamy tutaj trzy gołębie z linii czarnych drapów de lat po oryginałach, po oryginalnych D V-ach od Andreasa Drapy. Także tutaj myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu. Trzy gołąbki.
Tutaj mamy kolejnego gołębia czerwonego. Jest to gołąb o numerze obrączki dwadzieścia osiem sześćdziesiąt trzy. Gołąbek jest dwudziesty drugi rok, młody gołąb z gołębi Maziarza, oryginalny Maziarz z linii gołębi Wondervosa. Tutaj Janssen, Miss Vos, wszystko gołębie od Schlephorsta. Tu takiej właśnie kiedyś jeździliśmy, to właśnie Maziarz też chyba brał z tych gołębi. Także gołęb, <clears throat> oryginalny gołąb Wondervos z dwóch stron. Gołąbki latają na wspólnych gołębnikach. Bardzo ładny ptak. Jest to samczyk w fazie pierzenia. Przepiękny gołąbek. Wondervos, oryginalny Maziarz. I tutaj mamy ciemną samiczkę. Jest to gołąbek o numerze trzynaście sześćdziesiąt. Oryginalna samica od Dominika Palarskiego. Tu też widać, jak gołąbek jest poskładany, poukładany. Są to młode gołębie, tak jak mówię, koledzy hodowcy zakupują dużo gołębi, dokupują nowe, te, które można są powiedzieć w modzie. Zresztą nie ma co robić, jest za dużo, więc później tutaj do mnie się zgłaszają, żebym, czy bym bo od nich nie odkupił tych gołębi. Także myślę, że jak ktoś szuka dobrych gołębi, to jest dobra okazja, bo gołąbki naprawdę są wartościowe, trzeba tylko po prostu je parować i przeparowywać. Tu jest ta rodowód tej samiczki od Palarskiego. Gołąb pochodzi z Black Powera, Hardy Kruger. Tutaj mamy z góry i Geerinckxa, a z dołu mamy gołębi Szypa i Trzak z gołębi Wagnera świętej pamięci Van Lony. Także tutaj mamy z gołębi Geerinckx razy Black Power od Hardy Krugera, te ciemne gołębie. Dlatego może samiczka jest ciemna, a z dołu mamy z Wagnera Van Lonów. Jest to samica. Także widzą koledzy, że gołąbki wartościowe, klasowe, bardzo ładne, także zapraszam serdecznie, życzę miłego wieczoru.